Bam! Cześć, to ja. I wiecie, co właśnie przewróciłem? Przewróciłem książkę, ale wiecie co? Ech, ech, ech. Ta książka jest nie, nie byle jaka, bo ona jest o, o właśnie taka. Ech. Ła! O, przeważyła mnie, przeważyła mnie. Ech, ech, ech. Żyję. No, więc jak zdążyliście zauważyć, jest to książka o Muppetach. A właściwie to o gościu, który je wymyślił. Muppety to są takie fajne stworki. Nie widzę coś takiego jak ja. A skąd pomysł na to, żeby, żeby były Muppety? Skąd się to wszystko wzięło? O tym będzie w dzisiejszej recenzji. Właśnie o tym gościu. No, e, ale nie martwcie się, nie będę tutaj cały czas. Tak naprawdę recenzję poprowadzi jak zwykle Miłosz. Ja tylko musiałem być tutaj na wstępie, wiecie. W ma- przy Muppetach nie może zabraknąć Muppeta. Dobra, wołam go. Miłosz! Miłosz! Dobra, już idzie. To ja spadam. Cześć! Ła!
Po tym wyjątkowym intrze nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Was na przygodę z tatą Muppetów. No i oczywiście samymi Muppetami, czyli biografia Jima Hensona. Ja nazywam się Miłosz Konarski i serdecznie, serdecznie zapraszam Was na ten odcinek. Dobrze wiecie, że lubię biografię, moja półka no już za niedługo będzie półką z tylko biografiami. Jak tutaj popatrzycie, są to biografie głównie muzyków, ale to pewnie przez no, moją profesję, ale nie czytam tylko muzyków, generalnie z całego, z całej popkultury, z całego show biznesu. Zanim jeszcze przejdziemy do treści, pierwsze moje zachwyty nad okładką. Naprawdę pięknie wydana, kolorowa, porządnie gruba okładka. Ta okładka bardzo dobrze oddaje ducha tej całej książki, czyli mamy taką niby szarą, zwykłą postać, ale ta zwykła postać tego brodatego faceta stoi za tym całym szaleństwem, które znamy z Muppetów. No i tu już y, tylnia okładka już dużo bardziej właśnie pokazuje, co tutaj znajdziemy. Tak więc to już, zanim jeszcze ją przeczytałem, był wielki, olbrzymi plus dla wydawnictwa. Jest to biografia w takim moim ulubionym stylu, czyli biografia, która nie ma tylko na celu przytoczenia jakiejś historii, yy, czyjegoś życia, drogi do sukcesu, ale również chce wprowadzić czytelnika w świat, który w tej książce jest opisany. Czyli nie tylko dowiadujemy się mnóstwo o Jimie Hensonie, ale również odkrywamy to, jak działał wtedy świat, Odkry- dowiadujemy się niesamowicie dużo o początkach telewizji, o początkach takiego prawdziwego show biznesu. Poznajemy mnóstwo ludzi, którzy byli w to zaangażowani. Jest to biografia, którą spokojnie mogę porównać do mojej ulubionej. Biografia Johna Lennona, Philipa Normana, jest to biografia, którą zawsze stawiam jako wzór za dobrze napisaną biografię. Również cegła, również świetnie właśnie określone to całe tło. I w tym momencie Muppety zajmują ex aequo tą pozycję razem z Johnem Lennonem. Sorry, John. Autor tej biografii, Brian Jay. Jones, też nie jest byle kim. Jest nagradzanym biografem, wiceprezesem Międzynarodowego Stowarzyszenia Biografów, więc to już o czymś świadczy. Kim był Jim Henson? Początkowo był zwykłym, niewyróżniającym się za wiele dzieciakiem. Dzieciakiem, który później dorósł i kiedy szedł na studia, jego jedynym, takim największym marzeniem było dostać się do raczkującej jeszcze wtedy telewizji. Telewizji, która była stosunkowo nowym medium, która dopiero startowała, wszystkie formaty, które teraz znamy, dopiero się tam kreowały i on chciał za wszelką cenę robić telewizję. I jakoś tak się akurat przypadkiem złożyło, że w owym czasie lokalna telewizja poszukiwała lalkarza, człowieka, który by się zajmował marionetkami. Jim Henson zobaczył w tym szansę dla siebie, mimo że wcześniej prawie w ogóle nie miał do czynienia z marionetkami, z pacynkami. Poszedł na przesłuchanie i udało mu się. I tak zaczęła się historia największego giganta, człowieka, który totalnie przedefiniował to, jak my myślimy o pacynkach, jak myślimy o marionetkach. Totalnie przedefiniował lalkarstwo. Ale droga do tego wcale nie była taka łatwa. Mimo początkowych wielkich sukcesów i szybkiego rozwoju, cały czas on i jego Muppety, bo już wtedy się ta nazwa pojawiała, byli znani po prostu jako taka dodatkowa rozrywka. Występowali gościnnie w przeróżnych programach, talk showach, jako takie, powiedzmy, pięciominutowa atrakcja, po czym znikali. Pierwsze większe pojawienie się Muppetów to, o czym być może niewiele z nas wie, ulica Sezamkowa. Bo ten człowiek, który był odpowiedzialny za Muppet Show i, i głównie z tego go chyba wszyscy kojarzymy, był również odpowiedzialny za ulicę Sezamkową. Z tej książki dowiadujemy się mnóstwo, naprawdę mnóstwo o samym procesie lalkarstwa, o jego historii, o tym, jak w ogóle to wszystko działało i to jest niesamowite, to jest jak po prostu podglądnięcie jakiegoś nowego, zupełnie nam wcześniej nieznanego świata. Jednak ulica Sezamkowa, o której teraz mówiłem, też nie była takim yy, ich własnym programem. Muppety owszem, grały tam bardzo ważną rolę, ale ciągle to nie był ich program, a starania o program, własny program dla Muppetów Jimowi Hensonowi zajęły ponad piętnaście lat. piętnaście lat, mimo ciągłych sukcesów, nie mógł się doprosić, aby w najlepszym czasie antenowym poświęcono im trzydzieści minut. Kiedy w końcu się udało i powstał ten Muppet Show, no cóż, ten człowiek po prostu został legendą. Właściwie nawet nie. On dalej, myślę, jest taką szarą eminencją nieznaną dla szerszej publiczności, ale Muppety na stałe przyrosły do telewizji. No, słuchajcie, któż nie zna Muppetów? Co najciekawsze, ten szczyt jego kariery przypada na zaledwie połowę książki. Tak jak mówiłem, jest tu wszystko mega dokładnie opisane. Ta książka, moi drodzy, zasłużyła na mocną, mocną, mocną szóstkę w skali ocen jeden do sześciu oczywiście, w szkolnej skali ocen i będę wam ją wszystkim na prawo i lewo polecał. Jeżeli tylko macie okazję, jeżeli lubicie biografię, będziecie zachwyceni. Polecam. I pozdrawiam. Cześć! Kupcie Muppety!